Witamy w odcinku 19. Dzisiaj jak zawsze nowy dzień. A dzisiaj będziemy kończyć tą samą leśniczówkę, co wczoraj zaczęliśmy.
No, zapomnij.
Ja już tutaj trochę szkłem zacząłem robić, ale będzie trzeba jakiś nowy patent wymyśleć, bo obczaiłem dopiero, że tu bardzo dużo szkła pójdzie. I chyba zrobię coś takiego, że będzie dwa szkła i drewno, coś podobnego jak było na tej faremce małej.
Tak. A jak widzicie, taki o jest. 3 od tego rogu, nie? 3 na 4 i 3 i dziura. I takie dziury tutaj o tak będziemy zaznaczali, że będzie git. Raz, dwa, trzy. Ja już to robię kolejne, nie? Będziemy robili.
On debatował pół godziny, jak to miało być, aż musiał na stary serwer wejść.
Tak, musiałem wejść, bo bym nie zajarzył, nie? Jest pusty jak budowa... No dobra, nie. Nie będę się obrażał.
Starość nie radość, kolega.
Tak. Skleroza, nie?
No a jak?
My już nie jesteśmy tacy młodzi w końcu.
Przecież niedługo stówka trafi na sposób.
Tak.
Ja jutro idę po sztuczną szczękę.
<laughs>
Bo wiesz, ta nowa jakaś taka lipna.
No, taka.
Muszę do Jasia pójść, zapytać się, czy ma pożyczyć mi.
<laughs>
On używane sprzedaje, nie na eBayu kupuje. <laughs> Zobacz, dwa staki szkła.
No to nie jest tak źle.
Nie w ogóle.
Jedziesz.
Ty jak ja zejdę.
Jak coś, to się pójdzie i... Co ty zrobiłeś?
No ja musiałem zejść jakoś, nie? Co to ma być? Jakie dziury w ogóle?
Cicho tam. Akurat wymierzyłeś idealnie to.
Ja patrzę. Ta.
No i idealnie ty.
Widziałeś jaki hardcore jest? Ja nawet mierzyć nie muszę.
No. Ty seryjnie, chodź se zobaczysz.
No. Czekaj. Czekaj, bo muszę tu tego, sanda palić. Znaczy no. Czekaj.
Ostatnią linijkę. Tak.
Dobra, idę. Co? Co wymierzyłem?
No idealnie, patrz. Musi być 3 od ściany, patrz.
Tak?
I tam też jest.
To dobrze jest.
Masz dertusia?
Nie mam.
Mi tu zabraknie.
Potrzeba ci?
No troszkę.
To idę kopać.
To idź pokop. Nie masz, jak nie masz co robić, to se pokop.
No nie mam, bo czekam na szkło, nie?
Ha, raz, dwa. Czekaj, takie coś. Tutaj zrobię jeszcze jedną linijkę. I mi się dertuś skończył.
Czekaj, już idę, nie marudź.
A tutaj w te dziury damy glowstone'a. Ale nie. Poczekamy, aż zrobimy świątynię i nether. I do netheru pójdziemy.
Dziury się co innego wkłada.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Ten dopiero obczaił.
Nie, bo się dopiero zajarzę, nie tam.
Tak. A, to o to chodziło.
Nie, tak. O, patyki zostawiłeś.
Daj ci.
Gdzie jesteś?
Kopię ci derta.
Kochanie.
Dam ci zaraz kochanie. Pidober.
Tak jak widzicie,
A, wydało się. <laughs>
ta, no. Nie, może w następnym odcinku włożę skina Pidobera. Zobaczymy.
Spoko.
Ale to już nie będzie patrola.
To już nie będzie Naruto. To będzie Pido Naruto.
Już nie będzie Naruto, to już będzie Pidober.
Pido Naruto. Ty, co ja w ogóle zrobiłem? Jakąś lożę.
Grób zrobiłeś. Ja chcę, ja chcę.
Jaki wielki w ogóle.
Daj mi derta. Daj mi derta.
No, dla dużych ludzi. Mam dwa staki derta.
U, tutaj.
Tak. Wow, to było blisko.
Dobra, tutaj.
Tak będzie biegał za mną tutaj. Dobra, chodź tu. <laughs> Jaka plansza. Przeszkody normalnie.
To rzucaj.
No dobrze, rzucam już. Patrz, rzucę. Masz, żygam cię.
Żeś jednego staka wrzucił.
Co?
Żeś jednego staka wrzucił.
No to drugi mi wpadł, kurwa.
Daj stakusia.
Nie chciał mnie opuścić.
No. Biedny.
Ledwo mi przeszło.
Widzisz? Jak się tyle je, to się tyle wchodzi, nie?
No, to się tyle wchodzi.
<laughs> Jak to zabrzmiało? Nie, no weź.
Tak myślę, że to już tyle o wystarczy, na 100% już.
Bo mój telefon wibruje. Te. Opa.
Twój telefon cię wali w dupę, co ty gadasz?
No copy.
Haha.
<laughs> Czekaj. A, już mam.
<laughs> Co ty tam robisz?
<laughs> To nic.
Nie no, weź jakiś...
Pokrywka mi spadła.
O!
Pokrywka mi spadła.
Ta,
No tak.
A.
Czekaj. A tutaj co dynamit podsadza? <laughs>
<laughs>
Tam, tam. Tire, tire.
Gdzie mi tu to sanda budujesz?
Ty pamiętasz tą piosenkę?
Jaką?
Ta, ta, tire, tire, o, o, te, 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 te.
No.
Kurde, jak to się nazywa?
Wiesz, ja nie wiem.
Takie stare, ej, mi się przypomniało.
Weź to zanuć jeszcze raz, to tam widzowie napiszą, jak znają.
Weź, bo kurde, nie. <laughs> Właśnie.
Bo się przestraszą, nie? Ale jak już przedtem usłyszeliście, to się cofnijcie i napiszcie, jak znacie ten tytuł.
O. Zagrajcie sobie na płycie, bo to wiecie. Wokal, której się nie powtórzy już.
No. Tak wiecie, nagrajcie na płytę, to tam wiecie tak.
No i sprzedajcie daleko.
W ramkę wstawcie tam.
Powiedzcie, że to śpiewa Justin Timberlake.
Na pewno nie mówcie, że to śpiewa Justin Bieber, bo tej płyty już nie będzie.
Wszystkie fanki wykupią, kurde, mieszki Miki.
<laughs> Dobra, już skończyłem. Pomóc ci w czymś?
Oh my god! Normalnie kupią, bo one chyba włosy na Allegro kupują jego.
<laughs>
Chciałem powiedzieć, że łonowe, ale on nie ma.
Coś tam było. Aha, słuchaj. Zamiast tego drewna później się da glowstone, nie? Tak będzie ładnie wyglądać.
Bo teraz się mamy, więc. Na razie musi być drewno.
To czekaj, tu ja idę po sadzonki, będziemy już sadzić.
No tak. Ile to jest?
A mamy w ogóle sadzonki?
3, 6, 9, 12.
Mamy sesunie?
Czekaj.
Mamy 4 sadzonki.
Ale dużo.
Ta. Niestety.
Ej, na 16 drzew to jest.
Ta?
No.
No to ja mam 4. I potrzebuję jeszcze.
To może, ej, bo... Później może się wydłuży, albo zrobi się dwa.
Duszy.
<laughs>
Nie no weźcie mi pomóżcie dzisiaj.
Ej, ale serio, chyba zrobię tak o. Zrobimy, że zrobi się tutaj. No wyjdź, bo ci nie wiesz, bo nie będziesz wiedział, o co mi chodzi.
Czekaj, robię sobie kilo tego, no, siekierkę.
Idę. Już idę. Pędzę do ciebie światłowodem.
Patrz. Tutaj, nie?
No.
Robisz tak o. Jeb, jeb. I tu będzie przejście.
No.
I na morzu będzie drugie.
Uuu.
A iść? Ale pierw to trzeba skończyć.
Mhm. Przydałoby się.
To jedziesz.
To co, kończymy już? Czy jeszcze troszeczkę?
Jedziemy, przecież dopiero noc się robi.
No, faktycznie. Jak coś, to się utnie. Ja pierwszy schodzę! Nie pchaj mnie!
Ja nie schodzę nawet. Ja sobie stoję, patrzę, jak to...
Ale ja, słuchaj, ja tak chcę teraz drewno połupać, a to trochę mi nie będzie pasowało.
No ja też chcę sobie drewno połupać.
Noc jest.
No i co z tego?
Potwory.
Ale ty strachuj jesteś chyba.
Mobenhouse'y.
Ale ty jesteś strachuj. <laughs> Strachol miało być. <laughs>
<laughs> No i weźcie z takim człowiekiem nagrywajcie coś, no ludzie.
Ale fail. Ale z ciebie strachuj.
Weźcie, no. Ja już zasadziłem.
Tak?
Mhm.
Co za...
Chuj, chuj, bo to jest ta.
4 drzewa, wow! Ale boss z ciebie.
A jak? Ja!
Zrobimy magazyn, nie?
Co?
Jak skończymy to, to zrobimy magazyn.
Tak.
Okej.
Ale pierwsze, ale ja już wątpię, czy w tym tygodniu to dokończymy.
Okay. Co, magazyn? Nie, czy farmę skończymy?
Farma przecież już jest skończona, ej.
No, chodzi mi o leśniczówkę.
No leśniczówkę musimy pierw skończyć.
Kończymy to.
Ale to ale lag. O! Będzie można już zaraz ten.
Co?
Już idź z tą. Z motyką już idź.
Co? Ej, trzeba posadzić te.
Ale lag! Sorry za laga, nie moja wina.
Na. Dobra, to idziemy spać.
Tak.
Ej, no, ale frajer.
<laughs>
Dzisiaj krótki dzień, bo kurczę, noc się zrobiła i... A potrzeba nam drewna, w nocy nie ma jak rąbać, bo no.
Rąbać! <laughs> Wiem, jestem porypany.
Ty na serio jesteś zboczony.
Każdy jest.
A jak mam powiedzieć? Ciąć sikierą?
Walić.
No tym bardziej w ogóle już. Weź idź stąd lepiej. Idź kładź się spać.
Kładź się do łóżka, no.
To narka do następnego razu, komentujcie i tak dalej, nie będę tego codziennie mówił, bo mi się nie chce.
Kładź się do łóżka. Nie
Idę, idę już, Jezu.
skończę odcinka, dopóki się nie położysz do łóżka.
Leżę! Pało.
A ja na tobie. Dobra, tak więc nara.
Narka.